Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, um, no dzisiaj będzie taki <clears throat> trochę inny filmik, bo zmienimy stanowisko pracy, czyli przeniosę wszystkie zboża do innego pomieszczenia, to zaraz Wam pokażę. Dobra, tutaj już wziąłem trochę owsu, mało, bo na razie mam mało królików, więc za dużo nie brałem. Tutaj mam wiadereczko, poczekajcie. Zrobię małe cięcie, bo muszę coś zrobić, to zaraz do Was wrócę. Poczekajcie chwilę. Dobra, już jestem, tutaj wyłożyłem takim papierem, bo tam była mała dziurka. I teraz wsypiemy pszenicy. Poczekajcie. Jedną ręką źle jest. No. Jeszcze jeden kubeczek. No nie cały. Nie przesadzajmy. I dobra. I teraz tutaj malutko kukurydzy. Naprawdę mało. Będę kupywał. Dobra, tu już jest pszenica, tu owies. Krótkie cięcie i znajdziemy się w nowym pomieszczeniu. Dobra, jesteśmy już w tym pomieszczeniu. Tutaj kukurydza, pszenica, owies. Tutaj pszenica jest, zapomniałem wam powiedzieć, ale tu jest pszenica z jęczmieniem. I tutaj skrzynka, tutaj paszy jeszcze trochę jest. Czekajcie, zaraz. O. Tutaj paszy jeszcze trochę jest, więc nie będziemy robić. Nagram oczywiście filmik, jak robię paszę. Skrzynka, tutaj, tutaj mamy siano. Tą łopatkę do marchewki i oczywiście do paszy. To to włożymy tu. To pasza będzie też tutaj stała. A to będzie... To jeszcze muszę znaleźć takie miejsce, żeby tu postawić wszystko. Tutaj mam za mało miejsca, no to wygląda. Ale trudno, postawię Tutaj jakoś. Poczekajcie, zrobię cięcie, muszę to jakoś poustawiać. Dobra, już poustawiałem, tutaj jakoś się zmieściło. Yy, teraz damy, yy, dla królików jeszcze nie dawałem, bo jest godzina ósma pięćdziesiąt siedem. Bardzo wcześnie, no wcześnie, nie jest bardzo, ale jest wcześnie. I teraz może damy dla królików jeść. Wiem, że był o tym filmik, ale tu będziemy ciąć tak kukurydzę dla królików. Poczekajcie. Powinno być widać, ale zaraz zobaczę. Chyba raczej nie widać. No nie. Więc może zrobimy. I tutaj mam kukury, kukurydzę, marchewkę i pokroimy sobie dla królików. Kroję dla królików marchewkę dlatego, że jak daję im całą, to y, ganiają po całej klatce, rozrzucają y, tu kawałek, tu kawałek, potem po tym chodzą i bardzo nie chcą jeść, dlatego im kroję i wsypuję do kafli. Dobra, jeszcze jedną. No. Oczywiście jak mam taką maszynkę, sam ją zrobiłem, nie będę pokazywał. Jak będzie więcej królików, to oczywiście w niej będę robił. Teraz mam mniej królików, to wiadomo. Dobra, tyle powinno starczyć. Tutaj ogarniam to, co wyleciało. Weźmiemy teraz siano i kubek, no niepełny kubek yy, mieszanki zbożowej. A jeszcze teraz do tego wrócę. Hodowca królików prosił mnie, yy, prosił, pytał się, kiedy będą filmiki o lepszej jakości. Tego zagwarantować wam nie mogę, ale postaram się yy, kupić jakąś kamerę yy, lub yy, nowym telefonem nagrywać. Nowym telefonem nie nagrywam, ponieważ mam yy, Trudności z przesyłaniem. Nie bardzo mi się chce przesyłać, więc jakoś jest, ale teraz jeszcze stara jakość, ale może jakoś przeżyjecie. Poczekajcie. O, telefon postawię. O, może być trochę, bo wiatr wieje. Zaraz zobaczę, czy widać. No, widać. Dobra, króliki już puszczę zamknięte. Zamykam je yy, na noc. Czekajcie, tutaj kluczyk. Rano oczywiście przychodzę o, o szóstej, zawsze wstaję. Nie wiem dlaczego, ale zawsze o szóstej wstaję i idę o, na obchód, tak można to nazwać. Biorę kluczyk, wieszam go tam. Króliki nadal zamykam, patrzę, czy wszystko jest. No. I damy dla królików jedzonko. Zaraz ręki nie wyjmę. Szybko idziemy. Oto i już. Jesteśmy u królików. Tutaj jak zwykle siano. Nie wiem czemu wybierają z tego, ale jakoś ujdzie. Tutaj marchewka na kośniku. Zobaczcie. W kośniku sianka jest trochę. Dobra, tak z grubsza. Trochę owsów, nie wiem czemu, jak on się tu znalazł. Ale jakoś jest, dobra. I wsypiemy mu im trochę marchewki. Dobra. I tutaj trochę, zaraz, nie wiem czy widać, zaraz wam pokażę. Tutaj mieszanki zbożowej. Opa. No wszystko. O, kubeczek mi uciekł. No. Poczekajcie. O, dobra. I mogę pokazać, jak jedzą.
No, moje króliki tak jedzą. I co tu więcej? Siana nie będę dawał. Jak przyszłem na obchód, nie było siana, więc trochę dałem. No i nie zjadły. No to nie będę. Tutaj woda. Jest sześć, yy, sześćset mililitrów, poidełko. No, w tym filmiku to chyba będzie wszystko. Proszę Was.